Cześć, tu Plaga, w dzisiaj nowym odcinku z Minecrafta będziemy robić nową rzecz, a mianowicie będziemy robić. Dzisiaj będzie pierwszy enchant. Tutaj zrobimy sobie enchant. No bo co, mamy 5 diaksów. To co, robimy sobie nowy kilof. Tutaj się pięknie żelazo przepala. Tu pięknie nie mam jedzenia. Mam tylko żreć cebulę. Co ja zrobiłem w swoim życiu? Idziemy szukać lawapulki. To jest dokładnie ta sama kopalnia, co wcześniej cierpiałem przez moby. I będę najprawdopodobniej cierpiał drugi raz. <laughs> Jaka morda. Są tu serio dwa creepery. Czy serio mnie aż tak musi życie nienawidzić? O, tu jest ta lawa pulka, no właśnie. Ja coś tak widziałem, że tutaj jest lawa pulka właśnie. To sobie możemy wykopać 4 obsydiany. Chyba 4 tam jest no, raczej na pewno 4. No to timelapse. Ja pierdolę, prawie spadłem. Prawie wpadłem do lawy, Jezus Maria, zawał. No, także jak już mamy wszystkie obsydiany... O, lapis. Jak już mamy wszystkie obsydiany, to możemy wracać na górę. Że jesteśmy na powierzchni. A właśnie skóra. Mam tu skórę jakąś? Mam skórę, pierdzielę, jestem bogaty. Ja posiadaję skórę, nie? Osiągnięcie. Ja myślałem, że mam więcej trzciny. Jak teraz na to patrzę, to może być problem z trzciną. Więc idziemy szukać trzciny, tylko jakiś sobie porządek najpierw zrobię, bo to jest tak zwany bałagan. Absolutnie się nie spodziewałem, że to będzie trzcina, nie? Absolutnie. Mamy nasz składnik X, czyli książkę.
I mamy nasz składnik Y, czyli diaksy, książkę enchant. Postawię tutaj. Tu będą książki. To będzie idealne miejsce na enchant. To zanim to zenchantuję, może zrobię coś takiego. Posadzone, pięknie zrobione. Wszystko ładnie zrobione. Idziemy w kimę. Mamy kubeł zimnej wody. Zaraz nie będzie kubła zimnej wody, tylko będzie coś innego. Co sobie mogę zenchantować? No pięknie. Pięknie mamy kilofa z wydajnością 1. To więc jakby mamy osiągnięcie w tym odcinku mamy zaliczone. A jeszcze będzie sadzenie zasranej cebuli. Ale dobra, może być. Ja se tutaj... Znaczy nie, nie, nie spać, jakie spać. Dziękuję wam za oglądanie, napiszcie, jak się wam podobał odcinek, ja się z wami żegnam, pa, pa.